Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nie wiem, na co wy liczycie. Wszyscy ci, którzy padliście ofiarą tak zwanej cenzury, na przykład na YouTube. Wy łudzicie się i żyjecie marzeniami, że rząd, że prezydent wam w czymś pomoże. Bo wiecie, teraz jest coś takiego, że jest dosyć duża cenzura, delikatnie mówiąc, dosyć duża cenzura w mediach społecznościowych i dotyka to wielu youtuberów, wielu użytkowników Facebooka i wszystkich tych takich znanych mediów społecznościowych amerykańskich, ale ludzie się jeszcze w Polsce łudzą i oni mówią, że a, no trzeba tutaj poprosić rząd, żeby coś z tym zrobił. Moi drodzy, nikt o tym nie mówił. Informacja ta, w ogóle to wydarzenie przeszło bez echa. Tak jakby go kompletnie nie było. A ja wam teraz powiem jedno. Ponieważ w czerwcu tego roku, jeszcze tego roku, 2019, wtedy, kiedy pan nasz szanowny prezydent podpisywał te wszystkie umowy, ustawy i Bóg wie jeszcze, co on tam podpisywał, tego nikt nie wie, co on tam napodpisywał. Dobra, niech podpisywał to, co my wiemy. I nasz szanowny pan prezydent Andrzej Duda spotkał się wtedy z przedstawicielami, z szefową YouTube'a, o, tak bym to powiedział, w Dolinie Krzemowej. Na końcu tego filmu zobaczycie sobie film z tego wydarzenia i on tam sam powie, co załatwił. Więc nie łudźcie się, moi drodzy, nie łudźcie się, że pan prezydent lub rząd, przynajmniej ten, który jest teraz i ten prezydent, który jest teraz, że on się wstawi za wami w YouTubie, że Polska nałoży jakiekolwiek sankcje, jakieś ograniczenia na YouTube'a. Ja nie jestem zwolennikiem Macrona, ponieważ go nie lubię, ale nasz prezydent to nie jest Emmanuel Macron, który ma odwagę powiedzieć Stanom nie i wprowadza podatki Amazonowi, YouTube'om, Facebookom i wszystkim innym korporacjom amerykańskim. I oni tam mają mało do powiedzenia. Ale u nas w Polsce wyobrażacie sobie, żeby prezydent Polski dzisiejszy powiedział Amerykanom z YouTube'a, że nie mogą robić tego i tego w Polsce? Oczywiście, że nie. Przecież my jesteśmy tak ulegli wobec Stanów Zjednoczonych, że wam się w głowie nie mieści, że można by napisać o tym książkę. I to są rzeczy, które są faktem. To się dzieje. I wy łudzicie się i macie jakieś takie nadzieje, że a no może trochę tam popytamy go, poprosimy pana prezydenta, wszystko będzie fajnie, bo on nam to załatwi. Nic nie załatwi. On pojechał do Ameryki, do Stanów wtedy w czerwcu po to, żeby to właśnie załatwić. Nie wiecie, co tam było. Nie wiecie, co tam było uzgadniane. Być może właśnie było to, żeby w Polsce była cenzura.
Żeby w Polsce patrioci, media niezależne nie miały możliwości się przebić przez ten mur. Przez ten mur. Być może to było załatwione. Skąd wy wiecie? I wy teraz chcecie iść po pomoc do pana prezydenta i do rządu. Przecież oni się spotkali z przedstawicielami Google, YouTube'a i wszystkich innych tych takich potentatów. Więc naprawdę nie liczcie. Nie liczcie. Nie liczcie na to. Zarówno Google, jak i YouTube są częścią holdingu Alphabet. Według analityków z platform Google korzysta obecnie około 3 miliardów użytkowników. Koncern kontroluje około 1/3 całego rynku reklamy internetowej. Jest obecnie największym jej sprzedawcą na świecie. To jest Google i pan prezydent, spotykając się z tą panią o takim polskim nazwisku, on tam załatwił to, żebyśmy nie mieli wolności słowa chyba, tak mi się wydaje. Więc wy tutaj możecie się łudzić, oczywiście możecie się łudzić, ja wam nadziei nie odbieram, ale nie łudźcie się, naprawdę nie łudźcie się, ponieważ nic z tego nie wyjdzie. Jest cenzura i ta cenzura nie zostanie zmieniona, ponieważ my przed Stanami Zjednoczonymi klęczymy. Musicie sobie uświadomić jedną rzecz, że wszystko, co tylko chce Ameryka, wszystko, co tylko chce Trump, wszystko, co tylko chcą Stany Zjednoczone, oni w Polsce to osiągną. Oni nawet nie muszą się o to prosić. Oni wystarczy, że to powiedzą i oni to mają przyniesione, jak kelner wam przynosi danie na tacy. Oni tak to wszystko mają podane. Naprawdę, to nie jest przesada. Te słowa nie są przesadą. Całkowicie zamilczana sprawa obecności polskiego prezydenta i spotkaniu z YouTube'em, z szefową YouTube'a. I teraz ludzie się łudzą, że on coś skóra i trzeba teraz się zwrócić w Sejmie, bo wiecie, że jest dużo kanałów takich różnych, które mają problemy, cenzurę i tak dalej, ale nie łudźcie się. Po prostu tak sobie Polacy wybrali. I co ja mogę na to poradzić? Totalnie zamilczana informacja. Ja nie wiem, jak można było przemilczeć tak ważną informację, tak ważną kwestię, że polski prezydent spotkał się z przedstawicielami Google, YouTube i to był ten moment właśnie wtedy, żeby powiedzieć, że my chcemy to i to. I wy sobie możecie w Polsce egzystować, możecie sobie zarabiać oczywiście na reklamach i na Polakach, ale wy też musicie spełniać pewne wymogi, pewne kryteria. Przede wszystkim nie możecie ograniczać Polaków W myślach, w wypowiedziach, w przekazywaniu informacji, czasem naprawdę bardzo ważnych informacji, ponieważ ten obieg informacji w mediach mainstreamowych jest często taki, no, czasem z prawdą to mają na bakier i pozostaje tylko to, tylko że to jest wszystko korporacja i pan Andrzej Duda, prezydent Polski, nie będzie patrzył na jakichś tam youtuberów, czy facebookowiczów, czy kogokolwiek, tylko po prostu dla nich się liczy interes. A interesem Polski obecnie jest to, żeby być na kolanach przed Stanami Zjednoczonymi, żeby klękać i żeby wykonywać wszystkie polecenia Stanów Zjednoczonych, więc nie łudźcie się proszę, że coś tutaj w tej kwestii zmienicie, ponieważ jest za późno. On tam pojechał załatwić swoje sprawy i sprawy zostały załatwione, także kompletnie nie rozumiem tego. I będzie coraz gorzej. Ta cenzura będzie coraz większa na wszystkich płaszczyznach życia internetowego. Naprawdę, będzie coraz gorzej. W Polsce jest to samo, co wszędzie indziej, a może nawet i bardziej. Tylko że inne państwa mają jeszcze tę odwagę powiedzieć nie, nie będziecie nam tutaj rządzić, wynocha, wynocha tu z Europy, tam sobie wracajcie na swoją wyspę amerykańską i tam sobie rządźcie, bo wy tylko potraficie rządzić, nam tutaj nos wtykać nie w swoje sprawy. Inni tak powiedzą, ale Polacy tak nie powiedzą, ponieważ Polacy są na kolanach, więc zapamiętajcie sobie jedno, że pan prezydent Andrzej Duda spotkał się z szefostwem YouTube, Google i nic w tej kwestii nie poradzicie. To jest po prostu niemożliwe, żeby cokolwiek zrobić w tej kwestii, bo tam już decyzje zapadły, zostały podpisane umowy z koncernami różnymi takimi i nie ma szansy, nie ma najmniejszej szansy, żeby cokolwiek zmienić w tej kwestii. To by było na tyle, ponieważ no tyle kwestii się porusza i mało kto o tym mówi. Naprawdę, mało kto o tym mówi, a to jest bardzo ważna sprawa. Totalnie przemilczana w polskich mediach, tych takich właśnie tych, które padają ofiarą tej durnowatej polityki, gdzie człowiek teraz nie może powiedzieć niczego, używając jakiegoś dziwnego języka. Ja też nie mogę niektórych słów używać, bo wiem, że to będzie od razu blokowane, to będzie niedopuszczalne. Już teraz nie wiadomo, jakiego języka używać, jakim językiem operować. Ale są tacy, którzy się jeszcze łudzą. Nie łudźcie się, moi drodzy, ponieważ pan, nasz szanowny prezydent, był w YouTubie, tam był u nich i porozmawiał, podpisał, załatwił i koniec, kropka. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, życzę wam wszystkiego dobrego, dużo cierpliwości, wytrwałości i po prostu musimy żyć w czasach takich, gdzie jest cenzura. No niestety, takie życie. Pozdrawiam was, cześć.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w miejscu dosyć wyjątkowym w Dolinie Krzemowej, w siedzibie Google'a, czyli takim no, jednym z najbardziej znanych miejsc na świecie, jeżeli chodzi o nowoczesne technologie, jeżeli chodzi o internet w tym takim najnowocześniejszym tego słowa znaczeniu i sieć w ogóle.
Bardzo ciekawe spotkanie z zarządem Google'a i z panią prezes Susan Wojcicki, która jest szefem YouTube'a. Bardzo ciekawe rozmowy na temat przyszłości, na temat tego, czego możemy się spodziewać, jak będzie się nadal rozwijała, jak wygląda rozwój sztucznej inteligencji, jak wyglądają plany na przyszłość, które Google ma zamiar realizować. Także jeżeli chodzi o inwestycje Google'a w Polsce, Państwo mi powiedzieli, że zamierzają rozwijać swoje przedstawicielstwo w Polsce, że szukają nowych możliwości rozwojowych w naszym kraju, co bardzo mnie cieszy i uważam, że to bardzo dobra wizyta, bardzo ciekawe rzeczy mogliśmy tutaj zobaczyć, także jestem wdzięczny, a przede wszystkim, co mnie ogromnie ucieszyło, spotkałem się z polską młodzieżą, z naszymi młodymi inżynierami, którzy tutaj w Google pracują, którzy mówią mi, że systematycznie przemieszczają się tu pomiędzy Doliną Krzemową a Polską, a Warszawą, Krakowem, Wrocławiem, tam gdzie Google jest, gdzie Google działa w naszym kraju i że te kontakty są na bieżąco i że to w zasadzie dla nich jest taka stała wymiana, że bardzo często też bywają tutaj i pracują dla Google'a właśnie nad tymi najnowocześniejszymi rozwiązaniami, takimi jak sztuczna inteligencja, w tym się specjalizują. No, bardzo mnie to cieszy, że nasi inżynierowie tu właśnie w tej tak niezwykle znanej firmie i tak nowoczesnej firmie znajdują zatrudnienie i są poszukiwanymi kooperantami.
Panie prezydencie, kończy się pana wizyta w Stanach Zjednoczonych. Gdybyśmy też mogli tak w kilku zdaniach podsumować to wszystko, co do tej pory za panem, te wszystkie spotkania, to jak ona wyglądała?
No, wizyta miała dwa komponenty. Ten niezwykle ważny komponent polityczny, o którym mówiliśmy na samym początku. Oczywiście głównym jego elementem było moje spotkanie z panem prezydentem Donaldem Trumpem, wizyta w Białym Domu, bardzo udana, podpisanie porozumienia dotyczącego zwiększenia obecności Armii Stanów Zjednoczonych w naszym kraju w ramach też Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale też i inne porozumienia dotyczące współpracy, jeżeli chodzi o wykorzystanie energii atomowej do celów cywilnych, jeżeli chodzi o współpracę energetyczną także w dziedzinie dostaw gazu skroplonego LNG do Polski. Kolejna umowa w tej przestrzeni została zawarta, także ten element polityczny początkowy no niezwykle istotny, bo on pogłębia naszą współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. Ona rzeczywiście dzisiaj, można śmiało powiedzieć, jest absolutnie współpracą strategiczną w bardzo wielu dziedzinach i mnie to cieszy, że te więzi się zacieśniają. Spotkałem się także z panem sekretarzem do spraw energii Rickiem Perrym w terminalu LNG firmy Cheniere, z którego będzie już w najbliższym czasie dostarczany gaz LNG do Polski, więc mogłem zobaczyć także ten olbrzymi rozmach inwestycyjny, jeżeli chodzi właśnie o kwestię gazu skroplonego, który tutaj jest w Stanach Zjednoczonych. No, robi to ogromne wrażenie, bo rzeczywiście te terminale, bo to nie jest jeden terminal, tylko to jest cały szereg terminali zbudowanych przez różne firmy tam nad Zatoką Meksykańską. To robi ogromne wrażenie i pokazuje, jaki w tym zakresie jest potencjał Stanów Zjednoczonych. Cieszy mnie to ogromnie, że Stany Zjednoczone uczestniczą w tej dywersyfikacji dostaw gazu do Polski. Jestem przekonany, że to jest właśnie przyszłość i cieszy mnie to, że te umowy zawieramy i że ten gaz będzie mógł być dostarczany nie tylko do Polski, ale przede wszystkim mam nadzieję, że w przyszłości Polska także dzięki rozbudowie naszego terminalu w Świnoujściu, która w tej chwili jest realizowana, i dzięki inwestycji w kolejny terminal, że Polska stanie się takim hubem, który będzie zapewniał dostawy energii do naszej części Europy, do Europy Środkowej, także w ramach współpracy państw Trójmorza. To są bardzo interesujące perspektywy, to są takie perspektywy, które także tutaj w Stanach Zjednoczonych są dostrzegane i na ten temat bardzo dużo mówiliśmy. Cała pozostała część mojej wizyty, włącznie z dniem dzisiejszym, to były spotkania z amerykańskim i polskim biznesem. Mówię amerykańskim i polskim, ponieważ spotykaliśmy się też z Polakami, którzy tutaj biznes prowadzą w Stanach Zjednoczonych, czy też prowadzą biznes i w Stanach Zjednoczonych, i w Polsce. Głównie jeżeli chodzi o te najnowocześniejsze technologie. Dzisiaj cały szereg spotkań i z wielkimi firmami amerykańskimi, które tutaj działają w Dolinie Krzemowej, ale które mają swoje przedstawicielstwa w Polsce już od lat i działają na polskim rynku, czy też z polskiego rynku właśnie realizują swoją ekspansję europejską, ale rozmawialiśmy też właśnie z polskimi inżynierami, z młodymi Polakami, którzy prowadzą startupy i działają także na rynku w Stanach Zjednoczonych. To jest bardzo interesujące. Cieszę się bardzo, że nasi inżynierowie są tutaj cenieni. Cieszę się bardzo, że znajdują pracę przy najbardziej ambitnych projektach, bo to widać właściwie na każdym kroku, że ta obecność polska w Stanach Zjednoczonych, obecność naszej młodzieży tutaj to jest właśnie przede wszystkim działanie w ramach tych najnowocześniejszych technologii, ta najwyższej jakości i najwyższej klasy dzisiaj myśl techniczna, to jest bardzo dobra perspektywa według mnie i cieszy mnie też to, że wszyscy ci młodzi ludzie podkreślają, że oni są w absolutnie bezpośrednim kontakcie z Polską, ze swoją ojczyzną, że bardzo często są w Polsce, że pracują też często w Polsce. To jest właśnie to, czego ja bym chciał. Ja bym chciał, żeby młodzi, nawet jeżeli wyjeżdżają, to wyjeżdżali po to, żeby się doskonalić, po to, żeby wykonać jakiś projekt, wrócić z powrotem do Polski, a więc żeby byli mobilni, ale żeby jednak ich centrum życiowym był nasz kraj. Także bardzo, bardzo wiele ciekawych spotkań, tak jak powiedziałem przed chwilą, także tutaj w Google przed chwilą z polskimi inżynierami, młodzieżą, bo to wszystko młodzi ludzie, bardzo otwarte głowy, no i niezwykle ambitna praca.
Panie prezydencie?